Na budowie trybuny C trwają kolejne etapy prac. Gotowe jest już 11 klatek schodowych, którymi wychodzić się będzie na kolejne piętra trybuny. Teraz trwają prace przy montażu instalacji wodnej, kanalizacyjnej, wentylacji. Układane są też korytka, którymi zostaną przeprowadzone wszystkie kable. Na parterze trwa budowa ścianek działowych przyszłych toalet, a w narożnikach trwają przygotowania do wylewania kolejnych rzędów trybuny. Na koniec zapraszamy do oglądania stadionu z perspektywy, jaką będą mieli widzowie siedzący w najwyższym rzędzie nowego sektora C.